Darmowa grupa, która może nauczyć się zarabiania w internecie. Moja ulubiona czarna kawa z ekspresu, który jest głośniejszy niż sam odkurzacz. A ta darmowa grupa nazywa się Traders Academy i ma aktualnie ponad 4000 osób oraz 20 polskich edukatorów. A możesz w niej potencjalnie nauczyć się tradingu, czyli pewnej wysokopłatnej umiejętności, gdzie nie musisz pokazywać się w social mediach, nie musisz polecać ani sprzedawać jakichkolwiek produktów, aloesów czy innych szamponów. Oraz co najlepsze, w tradingu możesz zarabiać niezależnie od tego, co się dzieje na świecie. A od rana do wieczora mamy różne spotkania na żywo, gdzie możesz nauczyć się podstaw tradingu, konkretnej strategii tradingowej, a nawet mamy sesje tak zwane live tradingowe, gdzie możesz potencjalnie zarobić poprzez kopiowanie tych samych ruchów, które robi edukator. Tutaj mamy różne nagrania edukacyjne dla osób początkujących oraz średnio zaawansowanych. A do tego mamy różne gotowe analizy od edukatorów, gdzie cała prostota polega na tym, że kopiujesz te same ruchy, co edukator, dzięki którym możesz potencjalnie zarobić dodatkowe pieniądze i nie zajmuje to jakoś dużo czasu, tylko może maks minutę, żeby takie cyferki z jednej do drugiej aplikacji sobie przypisać. A jeśli chciałbyś mieć dostęp do tej darmowej akademii tradingowej i nie musieć płacić żadnych miesięcznych subskrypcji ani abonamentów, to napisz do mnie na tej drugiej aplikacji kacper_choruzy lub napisz w komentarzu info, a wyślę Tobie więcej informacji oraz pewną darmową instrukcję, gdzie jest wytłumaczone, jak krok po kroku mieć dostęp do tej akademii.